Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne barany w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowi, nowymi czytaniami na kanale, zapraszam do subskrybowania i lajkowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Jeśli coś się w tej sprawie zmieni, będę Was o tym informował. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość. Sprawdzę to, czego nie widzisz oraz wyciągnę kartę rady. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. One wszystkie są dla Was. A teraz już przechodzę do oczyszczania i wykładania kart. Jak zwykle zaczniemy sobie od przeszłości, przez teraźniejszość, do przyszłości, chronologicznie oczywiście, i na końcu rada i to, czego nie widzisz w danej sytuacji. Przeszłość. Koło fortuny. Siódemka kielichów. Ta karta była na górze. Rycerz mieczy w tle. Siła. Teraźniejszość. Coś tu się poodwracało. Dwie karty. Dziewiątka buław, czwórka buław. Buławy, wasza energia. I jeszcze jedna karta. Wyleciała to jak z procy. Dziewiątka mieczy. W tle. Dziesiątka pentakli. No ciekawe. Um, najbliższa przyszłość. Rydwan. Coś tutaj do przodu rusza. Z kopyta. As mieczy. Okej.
I jeszcze trójka buław w tle, dwójka kielichów. No ciekawe. Rada. Rada dla barana. I tutaj mamy kartę kochanków. To, czego nie widzisz. Królowa pentakli. Król mieczy. Osiem buław. No dobra. Przejdźmy sobie do waszego czytania. Najbardziej właśnie mm, najciekawsza jest moim zdaniem tutaj przeszłość, bo najtrudniej ją tutaj em, wyczytać. Bo mamy tak, kartę Koła Fortuny, siódemki kielichów i rycerza mieczy. To wygląda tak, jakby w, przysz- w przeszłości dla was um, były dostępne jakieś szanse, ale e, te szanse nie do końca były pewne, dlatego że Koło Fortuny um, oznacza szansę, um, natomiast siódemka kielichów oznacza dużo możliwości, tak? Czyli może w przeszłości mieliście e, kilka ofert, na przykład, nie wiem, zmiany pracy, e, właśnie dotyczących zarobkowania, zarobkowania pieniążków, może dotyczących e, wyboru e, konkretnej osoby na życie, tak? I tutaj e, tych opcji było więcej niż jedna, e, ale to, co tutaj jest pokazane w tym rycerzu, dodatkowo w tym rycerzu mieczy, e, musieliście się szybko decydować. Nie mieliście e, w tej siódemce e, pucharów pełni informacji. Mieliście tak naprawdę tylko e, opakowania tych ofert, tak? Czyli jakąś taką część pokazaną, jakąś taką zewnętrzną stronę. Zazwyczaj to jest e, tak naprawdę pokazanie tych pozytywnych rzeczy danej oferty, tak? Czy danej osoby. Natomiast nie do końca mam wrażenie, że tutaj um, mieliście czas na to, żeby się zastanowić, żeby um, każdą możliwość tutaj obejrzeć ze wszystkich stron, gdyż e, po to, żeby ta oferta e, wam nie uciekła, musieliście szybko podejmować decyzję. Um, I w tle tego wszystkiego macie siłę, tak? Czyli musieliście po prostu a, działać Dla własnego dobra, tak? Na podstawie tego, mm, tych tak naprawdę skrawków informacji, które posiadaliście, wierząc, że wyjdzie wam to właśnie na siłę, wyjdzie wam to na zdrowie, że was to wzmocni, że podejmowana przez was decyzja was wzmocni. No ale tak jak mówię, no niestety minus był taki, że mm, wy mieliście świadomość, że jeżeli wy nie weźmiecie czegoś, to ktoś inny to weźmie. No i możliwe, że jeżeli też w przeszłości nie wybraliście nic, no to po prostu ta szansa wam uciekła. Ta możliwość um, po krótkim czasie nie była już dostępna, bo o tym właśnie świadczy koło fortuny. Koło fortuny ma to do siebie, że ono się obraca, tak? Czyli w danym momencie jest w danym miejscu, oznacza szansę, a za chwilę, no niestety, ale ono się przesuwa i to, co było wcześniej na przykład na górze, już jest niedostępne. Przychodzi coś innego. Tyle, że koło fortuny nie tylko pokazuje pozytywne rzeczy, więc możliwe, że e, też w, w jakimś sensie troszeczkę w tym kole fortuny mm, sami nie wiedzieliście, czy dana opcja jest dla was szansą, tak? No bo to jest koło fortuny. No niestety, ale e, to jest pewnego rodzaju niespodzianka. E, siódemka kielichów to też jest e, karta wyobrażeń, karta, mm, karta takich wy, wyimaginowanych rzeczy. To nie jest karta pewności, w której wy widzicie, no dobrze, sprawy mają się tak i tak, to ja z tego skorzystam. Nie. To jest tak naprawdę tylko część prawdy. Wy nie do końca widzicie, coś tam z tego kielicha wystaje, ale może to być po prostu obraz wam specjalnie pokazywany, tak? Jeżeli ktoś wam proponuje pracę, to wy tak naprawdę póki nie, nie weźmiecie tej oferty, nie przekonacie się, jak ona będzie wyglądała. Ktoś wam oczywiście mówi, no dobrze, tu tyle i tyle wynagrodzenia, dodatkowo premie, ale okazuje się, że potem na przykład tych premii nie będziecie w stanie wziąć, dlatego że będą tak obwarowane różnymi, powiedziałbym, że różnymi rzeczami, które musicie osiągnąć, tak, nie wiem, budżet wyrobić, czy dodatkowo jakąś pracę wykonać, że no nie będziecie w stanie tych pieniążków wziąć. Ktoś wam może tutaj przedstawić najpiękniejszą ofertę świata, ale póki jej nie sprawdzicie, nie zweryfikujecie, to tego nie wiecie. Tak samo jest z ludźmi. Jeżeli macie możliwość, nie wiem, stworzyć z kimś relację, pojawiają się tutaj kandydaci, nikt, nam na, nikt wam na wstępie nie powie swoich negatywnych wszystkich stron. A jeżeli wam na przykład powie tak szczerze, to mało kto w to wierzy, nie? Na przykład, no jestem niezorganizowany, no to myślicie, no jak ktoś to mówi tak na początku, to sobie żartuje, tak? Dopiero później, kiedy zaczyna się życie z tą osobą i się okazuje, nie wiem, że, że ta osoba nie jest w stanie pójść raz na zakupy i kupić wszystkiego, tylko idzie pięć razy, bo nie zrobi sobie listy, no to faktycznie przyznajcie, kurczę, ten człowiek jest tak niezorganizowany, no w życiu bym, no niby mówił, ale no w życiu bym nie pomyślała, nie pomyślał, że to jest prawda, tak? Trochę na tej zasadzie, tak? Więc um, i tutaj tak naprawdę też um, przymus szybkiego działania też może, mógł troszeczkę, no niestety, ale popsuć, dlatego że um, no niestety, ale co nagle to po diable. Jak musimy coś zrobić szybko, często podejmujemy, no niestety, gorsze decyzje, bo nie, nie mamy czasu, a tu wydaje się na to, wyda, wygląda na to, że tu nie było tak czasu na e, zastanowienie się nad tym, że no, no niestety czasem podejmujemy e, niedobre decyzje. Mówię, jedynym tak naprawdę pocieszeniem jest tutaj, że w tle jest tutaj siła, czyli albo ta finalnie to wam wyszło na zdrowie, podjęta decyzja, albo na zasadzie wręcz przeciwnie, ale z pozytywnym skutkiem, co nas nie zabije, to nas wzmocni, tak? Bo to, o tym, to też jest siła, tak? Co nas nie zabije, to nas wzmocni. What doesn't kill you makes you stronger. I to jest właśnie to, co tutaj też może być pozytywem. Też y, pewne doświadczenia uczą nas na przyszłość. Więc nawet jeżeli coś w danym momencie nam nie idzie po naszej myśli, to my potem na to dużo bardziej zwracamy uwagę, znowu podejmując jakąś ważną decyzję w takim temacie, tak? Czyli na przykład w temacie pra- pracy, czy w temacie wynagrodzenia, czy w temacie um, wybierania partnera. Już też patrzymy na inne rzeczy. No i przejdźmy sobie do teraźniejszości. I mamy tutaj dziewiątkę buław, czwórkę buław i dziewiątkę mieczy. Dobra, ta karta jest bardzo fajna, ale okrążona dwoma dość negatywnymi kartami. A w tle tego wszystkiego karta bardzo pozytywna. I myślę, że mamy tutaj taki scenariusz. Wy e, w teraźniejszości, czyli w październiku, chociaż wiadomo, że w tarocie czas e, jest umowny i dość taki, powiedziałbym, że płynny. Tutaj nie ma miesiąca kalendarzowego od do. Ale no, nazwijmy to teraźniejszość. Ym, tutaj chodzi o to, że wy bardzo byście chcieli stworzyć coś stabilnego we własnym życiu. Czy, czy to chodzi o, o relacje, czy tutaj chodzi właśnie o też sprawy związane z kwestiami materialnymi. Gdzieś poczuć się bezpiecznie i poczuć się stabilnie w tym waszym życiu. No i okej. I tutaj jakby mm, to jest dla was istotne. Wy tutaj trochę tak okopaliście się w tej wizji. W tej wizji, e, czego tutaj oczekujecie od życia. I bardzo fajnie, bo warto wiedzieć, czego się chce w życiu.
Ale w tej dziesiątce mieczy bardzo się o to martwicie, tak? Czy to, w jakim miejscu jesteście teraz, jest dla was odpowiednie, czy to was prowadzi do realizacji tego własnego celu, czy wy tutaj jesteście szczęśliwi, czy to jest właśnie taki rodzaj stabilizacji, o jaki wam chodzi, czy osoby, którymi się otaczacie, otaczacie, to są odpowiednie osoby, czy, um, czy jeżeli e, jesteście w tym momencie singlami, to to, to właśnie w konsekwencji da wam jakby życie, jakiego oczekujecie, tak? Czy na przykład nie jest tak, że no dobrze, no w tym momencie jesteście singlami, ale to nie jest to, o co wam chodzi w życiu, tak? Że uważacie, że tracicie czas, czas, w którym moglibyście już budować coś. Natomiast jeżeli jesteście w relacji, to zastanawiacie się na przykład, czy to jest partner, e, który finalnie e, zapewni wam to, czego potrzebujecie. Bo w tle tutaj wchodzi o tą dziesiątkę pentakli, tak? Czyli o tą stabilizację. To są dwie karty tak naprawdę mówiące o tej stabilizacji. Czy w tej dziesiątce pentakli koniec końców będziecie szczęśliwi, tak? Będziecie się czuli stabilni, to będzie e, wasze takie Eldorado, będzie, mm, bo to jest karta szczęśliwego też domu, tak? Czy to wszystko, w, o co teraz, o co teraz się staracie, da wam finalnie to, czego potrzebujecie? Czy to na razie nie, nie czujecie, że w waszym życiu jednak niestety, ale e, ten czas, który jest teraz, to jest taki na przeczekanie i z niego nic pozytywnego w przyszłości nie wyniknie. Tutaj moim zdaniem właśnie, stąd właśnie ta dziewiątka mieczy, czyli karta zmartwień, karta nieprzespanych nocy, karta zastanawiania się, analizowania wszystkiego na drugą, trzecią, piątą, dziesiątą stronę, po to, żeby zrozumieć tak naprawdę, dokąd ja w tym momencie idę, dokąd to wszystko idzie i czy to przyniesie mi spełnienie. No i mamy najbliższą przyszłość i w tej najbliższej przyszłości mamy kartę rydwanu, asa mieczy i trójkę buław, w tle dwójkę kielichów. I ta najbliższa przyszłość mówi o tym, że jeżeli macie teraz kogoś, spotykacie się z kimś, to poruszycie w końcu tak szczerze kwestię przyszłości, waszych oczekiwań i tak naprawdę jakiegoś takiego nowego początku w waszych relacjach. Takiego wy wreszcie odważycie się powiedzieć, o co wam tutaj chodzi, czego tutaj oczekujecie. I moim zdaniem to też jest bardzo istotne, bo pamiętajcie, że nikt nie czyta w waszych myślach i nikt nie jest w stanie, jeżeli wy nie powiecie, wam zapewnić tego, czego oczekujecie. Natomiast jeśli jesteście na przykład singlami, ta, te karty mogą mówić o tym, że wy wreszcie znajdziecie, ruszycie z takim projektem, w cudzysłowie projektem, szczerości wobec własnego siebie Um, I tak naprawdę powiedzenie sobie, czego ja oczekuję w życiu, co sprawi, że ja będę szczęśliwy, czy to ten stan singielstwa Wam daje to szczęście, jeżeli nie, to jak to zmienić. Będziecie taki budowali, powiedziałbym, że ruszycie z takim planem na pewnego rodzaju zmiany, ale nie tylko ruszycie z planem, ale ruszycie też z działaniem w tym kierunku. Tak jak mówię, jeżeli jesteście w relacji, zaczniecie rozmowy. Jeżeli jesteście singlami, zaczniecie bardziej aktywne poszukiwania zmiany po to, żeby właśnie finalnie była ta dwójka kielichów, czyli spełnienie emocjonalne, jakiś nowy początek. Um, I też to też jest jeszcze karta jednej ważnej rzeczy, miłości własnej, bo to też oznacza, może oznaczać na przykład dla singli um, większą akceptację siebie, która też jest bardzo istotna po to, żeby móc znaleźć kogoś i zbudować zdrową relację. O tym nie zapominajmy. Jeżeli my nie czujemy się dobrze ze sobą, nie będziemy w stanie w zdrowy sposób um, pokochać kogoś, bo będziemy uważali, że my jesteśmy niewystarczający, więc będziemy o kogoś walczyć rękami, nogami i nie będziemy wyobrażali sobie życia samemu. A wtedy no, nie tworzymy zdrowych relacji, nie tworzymy e, odpowiednich związków, ponieważ po prostu za kimś dążymy, za kimś w cudzysłowie. E, dążymy, okej, ale bardziej też za kimś gonimy, tak? Próbujemy za wszelką cenę kogoś uszczęśliwić po to, żeby ktoś z nami był. A to nie jest zdrowe, bo zawsze tworząc zdrową relację pamiętajmy o własnych potrzebach, nie tylko uszczęśliwiając kogoś. I oczywiście ja też bardzo często Wam to powtarzam i będę to powtarzał, że bez szacunku do siebie nie uzyskamy czyjegoś szacunku. No i teraz dobrze, zobaczmy, co w tle tego wszystkiego. Mamy tutaj Królową Pentakli, Króla Mieczy i ósemkę buław. W tle tego wszystkiego jest jakieś takie... Mm, mm, jeszcze może jedną rzecz powiem co do spraw materialnych na przyszłość. Jeżeli, bo mówiłem o singlach, mówiłem o związkach, natomiast jeżeli chodzi o sprawy materialne, to bardzo prawdopodobne, że w najbliższej przyszłości wy um, powiecie waszemu szefowi o tym, czego tutaj oczekujecie, co, um, jak tutaj um, powinna, um, powinna kierować się wasza kariera zawodowa po to, żebyście wy tutaj byli z tego po prostu zadowoleni, żebyście byli syci. Może tutaj chodzi rzeczywiście o sprawy materialne, czyli o podwyżkę, jeżeli odczuwacie, że um, moglibyście zarabiać lepiej, <laughs> a zazwyczaj większość ludzi tak odczuwa, e, to będziecie mówić o tym, że tego właśnie oczekujecie, ale też będziecie chcieli jakby ruszyć do przodu z, wasz, z waszym rozwojem. Tym bardziej, że barany Ja uważam, ja trochę też oczywiście ze swojego życia znam ludzi i uważam, że barany to jest najambitniejszy znak ze wszystkich, najbardziej taki brawurowy, który dąży do samorealizacji. Jest też pierwszym znakiem zodiaku, też symbolizuje, bardzo często jest symbolizowany przez kartę głupca, czyli takie pójście do przodu w życiu z odwagą, której i takie poznawanie świata dość bardziej odważnie niż inne znaki. To właśnie też bardzo mocno charakteryzuje barana, że ma więcej odwagi, jest w stanie więcej tą swoją odwagą w życiu zdziałać, czego inne znaki po prostu czasem nie są w stanie zrobić. No dobrze, ale wracając do tła. Tutaj w tle tego wszystkiego jest właśnie takie racjonalne budowanie samego siebie i ósemka buław dodatkowo, która mówi o tym, że będziecie tak naprawdę bardzo mocno wsłuchiwać się też w otoczenie po to, żeby mm, tak naprawdę dowiedzieć się, jak osiągnąć to, czego wy tutaj sobie życzycie, to, to czego potrzebujecie. Tak? Będziecie bardzo mocno się wsłuchiwać, jak do tego wszystkiego dojść. No i w tle mamy kartę kochanków. Karta kochanków, um, oczywiście ona wydaje się, że tylko, tylko chodzi w karcie kochanków o miłość, o romans. Oczywiście to też ma takie znaczenie, ale też to jest karta wyboru. Więc um, patrząc na wasze czytanie, po prostu wybierajcie siebie. Wybierajcie takie rozwiązania, które tutaj będą was prowadzić do spełnienia. No i jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, właśnie wybierzcie działanie. Te dwie karty mówią o tym. O działaniu i o szczerości. Działanie i szczerość są kluczem do e, znalezienia samorealizacji i do takiego poczucia szczęścia i do osiągnięcia nowego początku w waszym życiu, takiego bardziej, w którym będziecie się czuli spełnieni, szczęśliwi po prostu. Także i karta kochanków, oprócz o karcie, to jest karta romansu, to też jest karta um, postawienia na siebie, tak? Bo miłość to nie tylko miłość do kogoś, to jest też miłość do siebie, o czym też mówi ta karta. Czasem warto też dać ten kielich sobie. Najzwyczajniej w świecie. Obdarować siebie. Obdarować siebie miłością, obdarować siebie samoakceptacją, tym, czym często obdarowujemy kogoś. To też jest oczywiście istotne, tak? Jeżeli kogoś mamy, żeby tymi pozytywnymi rzeczami obdarować kogoś, ale nie zapominajmy nigdy o sobie. I tutaj właśnie, drogie barany, Zwróćcie na to uwagę i zacznijcie obdarowywanie od siebie. I właśnie działajcie w takim kierunku, żeby czuć się spełnione same ze sobą. Ok, drogie barany, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Wam pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami na kanale, zapraszam do subskrybowania i lajkowania. Życzę Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.